Zacznijmy od systemów dystrybucji gazu. To kluczowy element infrastruktury, który odpowiada za dostarczanie gazu do naszych domów, przemysłu i innych odbiorców. Systemy te są zaprojektowane tak, aby efektywnie i bezpiecznie transportować gaz, zapewniając jednocześnie odpowiednie ciśnienie i jakość dostarczanego surowca. Warto zauważyć, że dystrybucja gazu odbywa się zarówno na dużą, jak i na mała skalę, co oznacza, że mamy do czynienia z różnymi rodzajami instalacji i technologii. Przechodząc do wymagań ogólnych, musimy pamiętać, że każdy system zasilania gazem musi spełniać określone normy i przepisy. To zapewnia bezpieczeństwo zarówno dla użytkowników, jak i dla samego systemu. Wymagania te obejmują m.in. odpowiednie materiały do budowy rur, systemy zabezpieczeń, a także regularne przeglądy i konserwacje. Dzięki temu możemy mieć pewność, że gaz dociera do nas w sposób bezpieczny i niezawodny. Kolejnym istotnym elementem są punkty redukcyjno-pomiarowe. To miejsca, w których ciśnienie gazu jest regulowane, a jego ilość mierzona. Te punkty są kluczowe dla zapewnienia, że gaz dostarczany do odbiorców ma odpowiednie ciśnienie, co jest niezbędne do prawidłowego funkcjonowania urządzeń gazowych. Warto podkreślić, że te instalacje muszą być regularnie kontrolowane, aby uniknąć awarii i zapewnić ciągłość dostaw. Nie możemy zapomnieć o instalacjach rezerwowych i butlowych gazu LPG. Te systemy są niezwykle ważne, zwłaszcza w sytuacjach awaryjnych, gdy główny system dostaw może być zakłócony. Instalacje rezerwowe zapewniają, że mamy dostęp do gazu nawet w przypadku przerw w dostawach. Z kolei butle gazowe LPG są popularnym rozwiązaniem w domach, gdzie nie ma dostępu do sieci gazowej. Dzięki nim możemy korzystać z gazu w kuchni czy do ogrzewania. Stacje i punkty tankowania gazu LPG to kolejne istotne elementy systemu zasilania gazem. To miejsca, gdzie użytkownicy mogą napełnić swoje butle gazowe lub tankować pojazdy zasilane gazem. W ostatnich latach zauważamy rosnącą popularność gazu jako paliwa alternatywnego, co sprawia, że stacje te stają się coraz bardziej powszechne. Ważne jest, aby były one odpowiednio oznakowane i spełniały wszelkie normy bezpieczeństwa. Przechodząc do gazociągów zewnętrznych, warto zauważyć, że są one kluczowym elementem transportu gazu na dużą skalę. Gazociągi te mogą być zarówno naziemne, jak i podziemne, a ich budowa wymaga zaawansowanej technologii oraz przestrzegania rygorystycznych norm. Gazociągi naziemne są łatwiejsze w budowie i konserwacji, ale mogą być bardziej narażone na uszkodzenia. Z kolei gazociągi podziemne, choć droższe w budowie, zapewniają większe bezpieczeństwo i mniejsze ryzyko awarii. Na koniec omówmy gazociągi wysokiego i niskiego ciśnienia. Gazociągi wysokiego ciśnienia są wykorzystywane do transportu gazu na dużą odległość, a ich budowa musi być niezwykle solidna, aby wytrzymać duże obciążenia.
Z kolei gazociągi niskiego ciśnienia SA stosowane w lokalnych systemach dystrybucji, gdzie gaz jest dostarczany bezpośrednio do odbiorców. Oba typy gazociągów mają swoje specyficzne zastosowania i wymagania, które muszą być spełnione, aby zapewnić bezpieczeństwo i efektywność transportu gazu. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o liniach przesyłowych gazu. To temat, który może wydawać się skomplikowany, ale postaram się go wyjaśnić w sposób prosty i zrozumiały. Zaczynając od podstaw, linia przesyłowa gazu to system rur, który transportuje gaz ziemny z miejsca jego wydobycia lub przetworzenia do odbiorców końcowych. Te rury mogą przebiegać przez różne tereny, w tym przez lasy, pola, a nawet pod woda. Jednym z kluczowych aspektów projektowania linii przesyłowych gazu jest ich przejście przez przeszkody wodne i wawozy. W takich przypadkach stosuje się specjalne techniki, aby zapewnić bezpieczeństwo i stabilność rur. Na przykład rury mogą być układane na dnie zbiorników wodnych lub przebiegać przez tunele wykopane pod ziemię. Kolejnym ważnym elementem jest odległość od budynków i budowli, a także innych dróg inżynieryjnych. Linie przesyłowe gazu muszą być umiejscowione w bezpiecznej odległości od tych obiektów, aby uniknąć potencjalnych zagrożeń. W tym celu stosuje się specjalne przepisy i normy, które określają minimalne odległości. W przypadku linii przesyłowych gazu w warunkach specjalnych, takich jak obszary sejsmiczne, stosuje się dodatkowe środki ostrożności. Rury muszą być wykonane z materiałów odpornych na wstrząsy i drgania, a ich konstrukcja musi być dostosowana do specyfiki terenu. Regularna konserwacja i naprawa SA kluczowe dla zapewnienia bezpieczeństwa i niezawodności linii przesyłowych gazu. W ramach tych prac przeprowadzane SA okresowe inspekcje, a w razie potrzeby wykonywane SA naprawy lub wymiana uszkodzonych elementów. Oprócz linii przesyłowych gazu, które transportują gaz na duże odległości, istnieją również gazociągi wewnętrzne, które dostarczają gaz do budynków i obiektów. Te rury SA zazwyczaj mniejsze i mają mniejsze ciśnienie niż linie przesyłowe. Rurociągi gazowe SA integralna częścią systemu dystrybucji gazu. Służą do transportu gazu z linii przesyłowych do sieci dystrybucyjnych, a następnie do odbiorców końcowych. Rurociągi gazowe SA zazwyczaj wykonane z materiałów odpornych na korozję i uszkodzenia mechaniczne. Dystrybucja gazu to ostatni etap w procesie dostarczania gazu do odbiorców końcowych. W ramach tego procesu gaz jest rozprowadzany do poszczególnych budynków i obiektów za pomocą sieci rur i urządzeń pomiarowych. Wyposażenie linii przesyłowych gazu obejmuje szereg elementów, takich jak stacje kompresorowe, stacje regulacyjne, stacje pomiarowe i urządzenia zabezpieczające. Stacje kompresorowe zwiększają ciśnienie gazu, stacje regulacyjne regulują przepływ gazu, a stacje pomiarowe monitorują parametry gazu. Urządzenia zabezpieczające służą do ochrony linii przesyłowej gazu przed awariami i wypadkami. Przed uruchomieniem linii przesyłowej gazu przeprowadzane SA próby ciśnieniowe, aby sprawdzić szczelność rur i połaczeń.
Próbę ciśnieniowa przeprowadza się, wypełniając rury gazem pod wysokim ciśnieniem i monitorując ich zachowanie. Jeśli rury i połączenia są szczelne, ciśnienie nie spada, a linia przesyłowa gazu jest gotowa do użytku. To tylko podstawowe informacje o liniach przesyłowych gazu. Mam nadzieję, że ten krótki przegląd pomógł Wam lepiej zrozumieć ten ważny element infrastruktury energetycznej. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie komentarz pod tym filmem. Do zobaczenia w następnym odcinku.